Dłużej moja rozgrzewka trwała.
Jesteśmy na gali Fame Friday Arena, a z nami Piotr Świerczewski. Dobry wieczór już teraz.
Dobry wieczór.
Nie był to zbyt długi debiut Federacji Fame, ale muszę zapytać, jak wrażenia mimo wszystko?
Wiesz co, no trochę tak zepsułem to tak naprawdę, bo miałem więcej boksować i czasem kopnąć, a wyszło na to, że kopałem i od czasu do czasu gdzieś tam machałem ręką, nie atakując przeciwnika za bardzo. Ale liczy się efekt. Walka nie była widowiskowa. Raz położyłem Darka, nie dokończyłem jakby akcji, potem on położył mnie, wyszedłem przy tej siatce. Yy... No taka walka średnia, bym powiedział, ale dla mnie efekt był końcowy dobry.
Może nie było trzymania się planu, ale tak jak pan powiedział, jest efekt końcowy, no bo Darek nie wyszedł. Już ta noga była zbyt okopana, już jest kontuzja.
No ja widziałem... Po...
Nie szkoda troszeczkę, że tak szybko się to skończyło?
No wiesz, no to sport polega na tym, że jak możesz skończyć go wcześniej, to go skończ. Ja no przecież byłem piłkarzem, no to moją najsilniejszą bronią jest właśnie kopnięcie, kopałem go, on jakby nie próbował nawet uciekać tą nogą. Ja widziałem grymas na jego twarzy, jak dostawał raz, drugi, trzeci, więc wiedziałem, że przy którymś kopnięciu on po prostu no, padnie mi na tą nogę. Także jak usiadł na ławce, to ja mówię, że to niemożliwe, żeby wstał. No i się jednak, no tak stało, że nie wstał.
Ale widać było po tym y, niskim kopnięciu, kiedy Darek się przewrócił, że tak wzruszył pan ramionami, no bo chyba nie spodziewał się pan tego.
Bo myślałem, bo, bo widziałem po jego grymasie, że no mówię wstań, bo do, <laughs> nie wiem, no dokończę cię, nie? Ale no nie chciałem być taki, no to nie można być w tym sporcie trochę takim, takim buńczucznie tak podchodzić, trzeba jednak szanować przeciwnika, wiesz. To trochę tak, no tak trochę zaryzykowałem. Powinienem normalnie rzucić się, dokończyć, przycisnąć go i tak dalej. No nie zrobiłem tego, a może to będzie nam dane zawalczyć jeszcze raz, jakaś walka rewanżowa, na przykład, że ja nie będę kopał, a będziemy walczyć tylko rękoma na przykład, nie? O.
Czyli pisałby się pan na taki rewanż ewentualnie.
Są, to są walki freakowe, więc zawsze można powiedzieć o tym, że no, federacja może na przykład podjąć decyzję taką, że walczycie na zasadach M M A, ale bez kopania, na przykład.
Pan powiedział, że to jest oczywiście sport, wszystko się może zdarzyć, tak jak na przykład y, kontuzja Darka, no ale mimo wszystko jednak można było to pociągnąć dalej i chciałem zapytać, czy to, można tak powiedzieć przynajmniej, nie są najłatwiej zarobione pieniądze, no bo wystarczyły trzy minuty.
To co mam zrobić, że, że tak <laughs> zrobiłem szybko, no? To mam narzekać?
Absolutnie nie.
To nie narzekam, no. No bo ja, dłużej moja rozgrzewka trwała, <laughs> więc co mam powiedzieć, no? Fajnie.
Czyli po prostu kolejni rywale, jeśli będą się zgłaszać, to muszą powiedzieć, że Piotr Świerczewski nie może kopać.
No nie wiem, no zobaczymy, no zobaczymy, jacy będą. Też pamiętajmy, ja mam pięćdziesiąt lat, ja nie mogę walczyć z młodymi chłopakami wysportowanymi. Przeciwnik musi być w moim zasięgu, gdzieś tam może być trochę młodszy, ale no nie za dużo. Wiesz, no trzeba mierzyć siły na zamiary, nie? Więc, więc nie oszukujmy się, nie?
Ale pięćdziesiąt lat minęło. <laughs> Ale walczę dalej. I uśmiech na twarzy jest, zobacz.
Super. No i to jest najważniejsze właśnie.
Tak jest, i u ciebie też.
Super. Dziękujemy bardzo, gratulacje.